Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. W miejscowości Tolkowiec w powiecie braniewskim, województwo warmińsko-mazurskie, doszło do skandalicznego incydentu z udziałem księdza, który podczas wizyty duszpasterskiej dopuścił się agresywnego zachowania wobec psa. Duchowny, proboszcz miejscowej parafii rzymskokatolickiej, kopnął psa przez ogrodzenie, próbował go zastraszyć oraz rzucił w niego kamieniem. Całe zdarzenie zostało zarejestrowane przez kamerę zamontowaną na posesji i opublikowane w internecie, wywołując ogromne oburzenie. Na nagraniu, które szybko obiegło serwisy społecznościowe, widać, jak ksiądz Bogdan Okraska w towarzystwie ministranta próbuje wejść na teren prywatnej posesji. Przy ogrodzeniu biegał szczekający pies, broniąc swojego terenu. Ksiądz początkowo czekał przed furtką, najprawdopodobniej rozmawiając z właścicielem posesji, po czym zaczął chodzić wzdłuż ogrodzenia. W pewnym momencie zaczął kopać siatkę w miejscu, gdzie znajdowało się zwierzę. Następnie markował uderzenia ręką i próbował dosięgnąć psa, przekładając nad ogrodzeniem torbę. Chwilę później sięgnął po kamień leżący na ziemi i rzucił nim w czworonoga. Nagranie zostało opublikowane w mediach społecznościowych przez posła Nowej Lewicy, Łukasza Litewkę, co przyczyniło się do jego szybkiego rozpowszechnienia. W sieci pojawiły się tysiące komentarzy potępiających zachowanie duchownego. Sprawą zajmą się organy ścigania. Jak poinformowała sierżant Justyna Romańczuk, oficer prasowa Komendy Powiatowej Policji w Braniewie, wpłynęło zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. Będziemy prowadzić czynności wyjaśniające, aby ustalić, czy doszło do złamania prawa, przekazała policjantka. Zawiadomienie zostało złożone przez organizację zajmującą się ochroną zwierząt, która na razie woli pozostać anonimowa. Zgodnie z artykułem trzydziestym piątym ustawy o ochronie zwierząt, za znęcanie się nad zwierzęciem grozi kara pozbawienia wolności do trzech lat. W przypadku działania ze szczególnym okrucieństwem kara ta może zostać zwiększona do pięciu lat. Na incydent zareagowała również kuria archidiecezji warmińskiej. W wydanym oświadczeniu rzecznik kurii ksiądz Marcin Sawicki wyraził zdecydowaną dezaprobatę dla zachowania księdza. Żadna agresja wobec zwierząt nie powinna mieć miejsca. Z księdzem, który dopuścił się takiego zachowania, odbyła się rozmowa i otrzymał stosowne upomnienie, poinformował rzecznik.
W miejskim autobusie w Niepołomicach doszło do przerażającego incydentu, który mógł zakończyć się tragicznie. trzeciego stycznia piętnastoletni chłopak wracał do domu w powiecie wielickim. Gdy w pojeździe pozostali jedynie on, kierowca i jeszcze jeden pasażer, sytuacja przybrała dramatyczny obrót. Nieznany mężczyzna, który podróżował autobusem, nagle podszedł do nastolatka. W ręce trzymał reklamówkę, z której wyciągnął pistolet gazowy. Przyłożył go do głowy chłopca i zapytał: „Boisz się?” Przerażony chłopak nie zdążył odpowiedzieć, a napastnik po chwili wysiadł z autobusu, pozostawiając chłopca w stanie szoku. O zdarzeniu natychmiast powiadomiono policję. Funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji w Wieliczce oraz w Niepołomicach rozpoczęli intensywne działania. Dzięki analizie śladów i zebranych dowodów już następnego dnia wytypowano podejrzanego. Okazał się nim dwudziestodwuletni mieszkaniec gminy Wieliczka. piątego stycznia kryminalni z Wieliczki przy wsparciu samodzielnego pododdziału kontrterrorystycznego policji w Krakowie zatrzymali mężczyznę w jego miejscu zamieszkania. Podczas przeszukania zabezpieczono broń gazową, której użył do grożenia nastolatkowi. Dwudziestodwulatek już następnego dnia usłyszał zarzuty kierowania gróźb pozbawienia życia oraz narażenia małoletniego na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia lub zdrowia. Za te czyny grozi mu kara do trzech lat pozbawienia wolności. Policjanci z warszawskiego Wawra zatrzymali trzydziestoośmioletniego mężczyznę, który w ciągu miesiąca włamał się do kilkunastu firm i lokali usługowych. Jak ustalono, podejrzany działał w warunkach multirecydywy i usłyszał jedenaście zarzutów. Zgłoszenia o włamaniach zaczęły napływać do komisariatu przy ulicy Mrówczej. Dotyczyły one kradzieży z włamaniem do zakładów usługowych i firm, które znajdowały się w niewielkiej odległości od siebie. Policjanci zebrali dowody pozwalające na wytypowanie sprawcy i jego zatrzymanie. Okazało się, że trzydziestoośmiolatek był już poszukiwany za wcześniejsze przestępstwa i miał do odbycia karę dwóch lat i dziesięciu miesięcy więzienia. Mężczyzna w przeszłości był wielokrotnie karany za przestępstwa przeciwko mieniu, aby uniknąć organów ścigania, nie przebywał dłużej w żadnym miejscu, wyjaśniła podinspektor Joanna Węgrzyniak z Komendy Rejonowej Policji Warszawa siedem. Podejrzany włamywał się wszędzie, gdzie spodziewał się znaleźć gotówkę. Jego celem były głównie lokale usługowe i firmy. Na przestrzeni miesiąca dokonał kilkunastu włamań, choć w kilku przypadkach został spłoszony i nie zdołał nic ukraść. Policja oszacowała straty wyrządzone przez mężczyznę na około pięćdziesiąt tysięcy złotych. Na podstawie zgromadzonych dowodów przedstawiono podejrzanemu jedenaście zarzutów, z których niektóre dotyczą przestępstw popełnionych czynem ciągłym. Wszystkie zostały dokonane w warunkach multirecydywy.
Mężczyzna przyznał się do zarzucanych mu przestępstw i dobrowolnie poddał się karze dwóch i pół roku pozbawienia wolności, poinformowała podinspektor Węgrzyniak. Zgodnie z dyspozycją nakazu doprowadzenia, zatrzymany został osadzony w areszcie śledczym, gdzie odbędzie zarówno tę karę, jak i wcześniejsze wyroki. Kryminalni ze Śródmiejskiego Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Mieniu prowadzili intensywne działania w sprawie kradzieży z włamaniem do biurowca przy Alei Jana Pawła drugiego w Warszawie. Funkcjonariusze zastosowali dwutorowe podejście. Zabezpieczyli nagrania z monitoringu, przesłuchali świadków mogących posiadać istotne informacje oraz przeprowadzili szeroko zakrojone działania operacyjne. Rezultatem pracy policjantów było ustalenie tożsamości podejrzanego. Okazało się, że za kradzież odpowiada czterdziestopięcioletni mężczyzna, który ukradł swojej żonie kartę dostępową do biurowca, gdzie była zatrudniona. Początkowo pomagał jej w pracy, ale później wracał sam, wykorzystując skradzioną kartę i dokonywał kradzieży laptopów. Policjanci zatrzymali mężczyznę w pobliżu jego miejsca zamieszkania, gdzie podczas rozmowy przyznał się do winy. Śródmiejscy funkcjonariusze odzyskali dziewięć z czternastu skradzionych laptopów. Po nocy spędzonej w policyjnym areszcie podejrzany usłyszał zarzuty kradzieży z włamaniem. Dalsze ustalenia wykazały, że działał on w warunkach recydywy, w przeszłości popełnił podobne przestępstwa. W związku z tym grozi mu kara do piętnastu lat pozbawienia wolności. Decyzją Prokuratury Rejonowej Warszawa Śródmieście Północ mężczyzna został objęty policyjnym dozorem. Postępowanie w tej sprawie jest nadal nadzorowane przez prokuraturę, która prowadzi dalsze czynności mające na celu pełne wyjaśnienie okoliczności przestępstwa oraz ustalenie losów pozostałych skradzionych przedmiotów. trzydziestodziewięcioletni mieszkaniec Świdnicy w województwie dolnośląskim usłyszał zarzut kierowania gróźb karalnych wobec Jerzego Owsiaka, prezesa Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak poinformowała rzeczniczka Prokuratury Okręgowej w Radomiu, Aneta Góźdź, prokuratura uznała, że istnieją uzasadnione obawy, iż mężczyzna mógł zamienić swoje słowa w czyny. Za to przestępstwo grozi mu kara do trzech lat pozbawienia wolności. Według ustaleń śledczych trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Daniel D. opublikował na platformie społecznościowej X wpis zawierający groźby karalne wobec Jerzego Owsiaka. W poście nawoływał do pozbawienia życia osoby związanej z działalnością Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Mężczyzna przyznał się do opublikowania komentarza, tłumacząc, że nie zamierzał nikogo skrzywdzić, a jego wpis był reakcją na inne tego typu treści w internecie. Utrzymuje, że jego zachowanie miało charakter incydentalny. Prokuratura zastosowała wobec podejrzanego środki zapobiegawcze. Daniel D. ma zakaz zbliżania się do Jerzego Owsiaka na odległość mniejszą niż sto metrów oraz zakaz wypowiadania się w mediach społecznościowych na temat Jerzego Owsiaka i WOŚP.
Dodatkowo został objęty dozorem policyjnym. Sprawa Daniela D. nie jest odosobniona. Kilka dni wcześniej zatrzymano siedemdziesięciojednoletniego mężczyznę z Nowego Sącza, który również kierował groźby karalne pod adresem Jerzego Owsiaka. Został on doprowadzony do prokuratury rejonowej Warszawa Śródmieście Północ, gdzie usłyszał zarzuty. Prokurator Piotr Antoni Skiba poinformował, że siedemdziesięciolatek przyznał się do winy i wyjaśnił, że nie chciał nikogo krzywdzić ani obrażać. Jemu również grozi kara do trzech lat więzienia. Prokuratura prowadzi także postępowania wobec innych osób oskarżonych o podobne czyny. Zarzuty usłyszeli między innymi sześćdziesięciosześcioletnia kobieta z Torunia oraz trzydziestoośmioletni mieszkaniec Odrzykonia w powiecie krośnieńskim na Podkarpaciu. Jerzy Owsiak, który na początku stycznia poinformował o otrzymywaniu gróźb, zapewnił, że pomimo tych incydentów nie zamierza rezygnować z działań na rzecz organizacji trzydziestego trzeciego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na szczecińskim Podzamczu doszło do szokującego incydentu, w którym został pobity kierowca taksówki próbujący zablokować przejazd kobiecie jadącej pod prąd luksusowym Mercedesem. Zdarzenie, które miało miejsce na wysokości ulicy Wielkiej Odrzańskiej, zostało zarejestrowane przez świadków, a nagranie szybko rozprzestrzeniło się w internecie, między innymi na kanale Bandyci Drogowi w serwisie YouTube. Według opisu zdarzenia na nagraniu widzimy, jak taksówkarz zajeżdża drogę kobiecie kierującej Mercedesem. W odpowiedzi z samochodu wysiada pasażer, który grozi kierowcy taksówki, mówiąc: ja wyciągnę pistolet. Wkrótce sytuacja eskaluje, na miejscu pojawiają się inni mężczyźni, najprawdopodobniej znajomi kobiety. Jeden z nich kopie i uderza w szybę samochodu taksówkarza. W obronie własnej kierowca używa gazu łzawiącego, trafiając kobietę prowadzącą Mercedesa, co wywołuje dalszą agresję. Gazem na kobietę, ja cię zaraz r***bię, słychać na nagraniu. Pod koniec filmu widzimy, jak mężczyźni fizycznie atakują taksówkarza. W wiadomości załączonej do nagrania ofiara potwierdziła, że została dotkliwie pobita. Chciałem ominąć Mercedesa, ale przyjechało drugie auto, znajomi kobiety i zablokowali mnie. Kazali cofać się sto metrów. Jestem na tomografii w szpitalu. Przechodzień zaatakował mnie kilkukrotnie w głowę. Bałem się i próbowałem otworzyć nóż, napisał kierowca. Okazało się, że samochód, którym poruszała się kobieta, był wynajęty z firmy Kazuato. W internecie pojawiło się oświadczenie firmy. Pojazd został wydany klientce w ramach ubezpieczenia zleconego przez firmę ubezpieczeniową. Firma Kazuato nie ponosi odpowiedzialności za zachowanie najemców, ale zapewniamy pełną współpracę z organami ścigania w zakresie zabezpieczenia dokumentacji, jeśli zajdzie taka potrzeba, poinformowano.
Szczecińska policja potwierdziła, że prowadzi czynności w sprawie. W niedzielę na Podzamczu doszło do awantury z udziałem kilku osób. Poszkodowany jest kierowca taksówki. Do tej pory zatrzymano jedną osobę, dwudziestodziewięciolatka, który wkrótce usłyszy zarzuty. Analizujemy zebrany materiał dowodowy, w tym nagrania, oraz przesłuchujemy świadków, aby ustalić odpowiedzialność pozostałych osób, powiedziała Anna Gębala, rzeczniczka Komendy Miejskiej Policji w Szczecinie. Policja apeluje do świadków zdarzenia o zgłaszanie się do odpowiednich jednostek w celu wsparcia dochodzenia. W sprawie mogą pojawić się kolejne zatrzymania, a materiał dowodowy wskazuje na poważne naruszenia prawa.
Nie chcesz sobie odjechać krótko?
Nie.
To czy dlaczego nie?
No bo nie. Bo ja tam jadę.
Dlaczego nie? Co? Stań sobie krótko na bok.
Tam jadę. Nie.
Chodź, ja cię wyciągnę, chodź.
To dawaj.
Nie interesujemy cię gaz, ja pistolet wyciągnę.
To dawaj. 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 No, będziesz w internecie.
Fajnie.
Będziesz w internecie. No ja tam jadę.
No to kurwa, to ja jadę z tobą, otwieraj. Otwieraj, ja chcę kurs! Ja chcę kurs!
Już jedzie, już jedzie policja, jedzie, jedzie. Jedzie policja. Jedzie, jedzie.
Dzwoń na policję, ty k***a, ty zrobiłeś teraz coś. Dzwoń! Dzwoń! Ty k***a, zobacz co ja teraz zrobię z tobą. Gaz na kobietę, tak? Gaz na kobietę. Ja twoją rodzinę rozkurwię.
Była. Ona rękę wsadziła do niego i chciała mu coś zrobić.
O, on, ten taksówkarz użył gazu chyba.
Tak. Ale kobieta wsadziła rękę do niego, być może chciała też coś mu zrobić.
Otwórz!
Dobra, ogólnie to nagrywaj, ale parkujemy i zostajemy chyba do przyjazdu policji, bo wydaje mi się, że skończy się policja.
Do jego rejestracja, bo chciał.
Co tu się dzieje? Ty, jeżdża!
Ty, po czyjej stronie jesteśmy? Ja chyba jestem po taksówkarza.
Znaczy, no on się za bardzo agresywnie taksówkarza. Auto.
Ona też zresztą.
Tak, no.
Czekamy na policję, czekamy, czekamy, czekamy. Zobaczysz.
Co ja ci zrobiłam, żeby gadać ci dałeś? Co ja ci zrobiłam?
Wyłącz motor! Wyłącz! Z nożem, kurwa, gaz na kobietę. Z nożem do mnie, chodź na ulicę! No chodź! Chodź, pogadamy! No chodź!
W nocy z soboty na niedzielę, z osiemnastego na dziewiętnastego stycznia, na Starym Mieście w Głogowie doszło do szokującego incydentu. Kierowca czarnego suwa marki Land Rover celowo wjeżdżał na chodnik, próbując potrącić przechodniów. Nagrania z tego zdarzenia pojawiły się w mediach społecznościowych, wzbudzając ogromne poruszenie. Policja twierdzi, że prowadzi intensywne działania, aby zatrzymać sprawcę. Aczkolwiek społeczeństwo zarzuca policji, że w innych sytuacjach potrafią działać bardzo szybko, a w tej mimo danych z tablicy rejestracyjnej sprawca pozostaje na wolności. Na nagraniach widać, jak kierowca czarnego Land Rovera porusza się brawurowo, celowo wjeżdżając na chodnik w pobliżu grupy ludzi. Samochód wykonuje gwałtowne manewry, ścigając przechodniów. W jednym z momentów na nagraniu widać, jak jedna osoba została potrącona przez pojazd. Kierowca następnie wycofuje samochód z ulicy i oddala się z miejsca zdarzenia. Zdarzenie miało miejsce około godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści. Funkcjonariusze Komendy Powiatowej Policji w Głogowie otrzymali zgłoszenie o incydencie i natychmiast udali się na miejsce. Na miejscu policjanci zastali trzy uszkodzone pojazdy. Osoby, które były na miejscu, nie wymagały pomocy medycznej. Trwają intensywne działania mające na celu ustalenie okoliczności zdarzenia oraz zatrzymanie sprawcy, poinformowała młodszy aspirant Natalia Szymańska z K P P w Głogowie. Policjanci prowadzą zarówno działania operacyjne, jak i poszukiwawcze. Jak dodała, prokuratura postawiła zarzut trzydziestojednoletniemu Dawidowi Z, który był kierowcą pojazdu. Grozi mu kara pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do ośmiu lat. Do sprawy odniósł się także Czesław Mroczek, wiceminister spraw wewnętrznych i administracji. Na swoim profilu w serwisie X napisał: sprawca niebezpiecznej, bulwersującej jazdy samochodem w Głogowie jest ustalony, zostanie zatrzymany. Ludzie natomiast szukają odpowiedzi na pytanie, dlaczego policja mimo wszystkich potrzebnych danych do namierzenia wciąż nie zatrzymała sprawcy, gdzie w innych przypadkach działanie policji potrafi być ekspresowe. W jednym z postów na platformie X użytkownik napisał: Hej, polska policja, jak to jest, że namierzenie starej baby atakującej świętego Owsiaka w necie zajmuje wam rekordowo krótki czas, ale nie potraficie namierzyć wariata z Głogowa? Ja wiem, że grożenie Jurasowi jest gorszą zbrodnią niż rozjeżdżanie ludzi, ale mimo wszystko. Czytamy na platformie X. Natomiast inny użytkownik napisał: mijają dwadzieścia cztery godziny, a policja działa, jakby dawała mu czas na ucieczkę. Do zdarzenia przyjechali po dwóch godzinach. Gość jest majętny, niebezpieczny i uzbrojony. W mediach cisza. Policja apeluje do świadków zdarzenia o zgłaszanie się na komisariat w celu złożenia zeznań, które mogą pomóc w ustaleniu pełnych okoliczności tego zdarzenia. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.